Trzecia niedziela czytań to, jest, to są czytania o Samarytance. Wiedząc o tym, co, jak wyglądał Stary Testament i ta sytuacja ze studnią, to w ogóle jest trochę groteskowa, bo my Pana Jezusa raczej kojarzymy z celibatariuszem i żadne takie podchody do kobiet w ogóle odpadają. Natomiast jasna jest sytuacja, że większość spotkań w Piśmie Świętym przy studni to jest spotkanie kobiety z mężczyzną i ona po prostu wychodzi za niego i odwrotnie. Więc jak, a już na pewno przy studni Jakuba, przy, a której akurat oni tutaj się spotykają, bo Jakub tam spotkał swoją przyszłą żonę i w ogóle później poleciało to w piękną, wspaniałą, cudowną relację. A teraz w samo południe przychodzi kobieta, w południe się do studni nie, nie chodzi, kobieta, która jest Samarytanką, czyli ogółem ma ogromną niechęć do Izraelitów. Izraelitą jest Chrystus. Więc przychodzi tam po coś konkretnego, tak, ucieka. Nie wiadomo, czy to jest kwestia tego, że po prostu mogła tam natrafić na Izraelitów i byłoby to coś niesympatycznego. Dlatego no, ewidentnie unika ludzi. Czy może jest po prostu jakoś tam grzeszna i, i nie chce się konfrontować z tym. Natomiast idzie, idzie do studni, po, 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 do źródła. Tak? W Starym Testamencie słowo źródło i słowo oko to jest to samo, to samo, to samo słowo. Czyli cel. Patrzę, patrzę gdzieś i to, na co patrzę, jest moim źródłem. Z czego ciągniesz siłę, z czego ciągniesz życie? Tam, gdzie patrzysz, to jest mój cel. Lecę, lecę po to. I ona miała jakiś tam cel, symbolicznie to jest właśnie ta studnia. I spotyka Chrystusa, a on, jak to mówią moi wychowankowie, smali cholewy. To tak wygląda, naprawdę. Bo już to, że nie odchodzi stamtąd, tylko rozmawiają i on ją zaczepia. On mówi do niej, daj mi wody. Ona taka obruszona, jeszcze nie wiadomo co, co, co tym po prostu telenowela brazylijska wymięka ewidentnie. On mówi o, do niej o tym, żeby dała mu pić. Ona mówi, ty prosisz mnie i tak dalej. On w pewnym momencie już w ogóle ściąga ma- maskę i mówi jasno, przyprowadź tu swojego męża. Pamiętając o tym, że wtedy nie było ślubów katolickich, że się tak wyrażę, tak? I na prawie mojżeszowym mąż mógł oddalić swoją żonę na dobrą sprawę z jakiegoś tam praktycznie z błahego powodu. To jest coś takiego, przyprowadź mi tu do studni swojego męża na zasadzie my się dogadamy, będziesz moja. <laughs> I ona mówi, nie mam męża. Nie wiadomo, czy ona powiedziała prawdę, czy, czy, czy co. A Chrystus mówi, tak, powiedziałaś rację, nie masz męża, miałaś pięciu. Słowo mąż, od słowa wir, oznacza siłę. Łapałaś sobie różnych kilka rzeczy, które dadzą ci, dadzą ci siłę. Leciałaś do jednej relacji. To ja nie mówię tutaj tylko o relacjach. Relacje, praca, coś tam, to co stwarza twoje życie sensowne. Leciałaś tu i, i skończyło się na tym, że nie masz siły. Przypadek. Lecisz dalej. Skończyło się na tym, że znowu nie masz siły. I znowu teraz pięć relacji po kolei i teraz już jak jesteś tym zmęczona, jak już jesteś ze świata i ten świat tobie po prostu nie wystarcza i, i, i jesteś taka oburzona, czego ty, chłopie, ode mnie chcesz? Nie? Jest jakiś kościół, który ci coś w ogóle proponuje. Chce być twoim jakimś tam, nie wiem jak to przyjmiecie. Kościół jest twoim przyjacielem. Dobre, co? Kościół jest twoim przyjacielem, bo za każdym razem, gdy e, chce ci pomóc, no po prostu mówi, no to jest grzechem. To znaczy nie to, że to jest coś nieładnego, tylko to cię zabije, wiesz? Co ty tam gadasz, księża są zacofani i tak dalej. Okej, dobra. Jak już przyjdziesz po jakimś czasie, to wtedy ci ksiądz powie, a, mówiłem. Nie, wtedy ci ksiądz powie, yy, na przykład ksiądz, człowiek po prostu z wiary, yy, powie ci, no dobra, no, ja, no ja wiem, no ja wiem. Stwórzmy teraz tobie środowisko do tego, żebyś z tego wyszła. I tak dalej, i tak dalej, i, i non stop. Jest taki przyjaciel, który dostanie w twarz, no i... <laughs> A Chrystus to jest taki ktoś, kto po prostu nie podda się. Ona mówi o nim jakieś tam straszne rzeczy, a on mówi nie, daj mi, daj mi swojego męża tutaj, pokaż mi skąd ty masz siłę. A ona mówi, nie mam na dzisiaj. A on mówi, fakt, miałaś pięciu. Wymienia po kolei i mówi, ja znam twoje życie. Ja wiem, do jakiego momentu doszło. Przychodzi do ciebie słowo, bo Chrystus jest słowem. Przychodzisz tutaj skruszony. To znaczy skruszony nie to, że sobie, nie wiem, tam do, wrzucasz sobie, jak twoje życie wygląda, ale wiesz, że, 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 że gdzieś tam pobłądziłeś. I przychodzi do ciebie słowo delikatnie i mówi, ja teraz będę twoją siłą. Teraz to ja będę twoim mężem. To mówi do mężczyzn też. Dziwne, co? To znaczy, ja teraz ciebie poślubię. W, nawet jak tutaj w tym świecie wrócisz do swojego męża rzeczywiście, to ty będziesz miała siłę nie z niego. To nie będzie twój Bóg, to nie będzie twój Bożek, tylko będziesz potrafiła kochać kogoś, kto, mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, jest trupem.
Bo nie ma siły, żeby ciebie kochać. Jak Chrystus mówi, posyłam was jak owce między wilki. O czym mówi? Owca to jest ktoś, kto nie żywi się drugim, a wilk to jest ktoś, kto żywi się drugim. I mówi, jak posyłam was jak owce między wilki, jak będziesz mieć doświadczenie Chrystusa, to ty pójdziesz do swojego domu i będziesz potrafić kochać nieprzyjaciół. Ja nie mówię, że nie będziesz się przed nimi bronić, a broń się. Ale jednocześnie broniąc się mądrze, aż po, nie wiem, po, po nawet, nie chcę być re- reklamować separacji, ale nawet aż po separację, ty to zrobisz separację z miłości. Ja chcę twojego dobra. Ja na dzisiaj emocjonalnie może nawet ciebie nie lubię, ale pragnę twojego dobra i to jest postawa miłości. I to nie jest pytanie, co ty jesteś w jakimś tam jesteś relacji, czy małżeńskiej, czy niemałżeńskiej. To nie jest to, co ty masz zrobić, tylko to, czy ty masz w sobie wir, siłę. Kto jest twoim mężem? Amen.